Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Origins. Mamy zabrać w zadaniu Dobry Rzymianin fragmenty dioptry i okazuje się, że dwa fragmenty będą w bardzo dobrze znanej kryjówce już, gdzie byliśmy swego czasu i trochę się naszukaliśmy, ale w tym układzie wycwanimy się i pójdziemy najpierw tam, gdzie jest ten jeden kawałek, a później dopiero będziemy się martwić tym, gdzie są te dwa. Tą kryjówkę w miarę dobrze znamy, więc możemy tam wejść, tylko usiłuję tutaj znaleźć miejsce, jakieś, nie wiem, drzwi, jakąś jaskinię, czy cokolwiek innego, którędy można się tutaj dostać o tej lokacji.
This area is off limits.
Jak widzicie, no właśnie znacznik jest, wskazuje, tylko że jak trochę się kręci, no w sposób nieoczywisty i za bardzo nie wiem, gdzie to chce mnie zaprowadzić, to diabelstwo. Myślę, że... Kurczę, gdybyśmy tutaj jeszcze mieli jakąś możliwość... Pójścia sensownie, a tutaj coś miga mi na złoto, o co chodzi? To jakbyśmy mogli jakoś wejść, byłoby bardzo dobrze, ale myślę, że sami widzicie, co się dzieje i nie jest raczej widok, no, najprzyjemniejszy. Dobra, może zaczniemy jednak od góry. Oto mam wrażenie, że do tej jedynki łatwiej się dostaniemy od kryjówki w Nekropolis, niż gdybyśmy szli tędy. Tutaj myślałem, czy pójdzie skok wiary w jakiś sposób, ale chyba nie. A szkoda. To by znacznie ułatwiło wszystko. Jednak musimy się na tą jaskinię dostać. Tutaj skoku wiary chyba nie bardzo mamy w co oddać. Ale co możemy tak zejść. A, tu jest siano, okej.
Bandit den. But at least we know it was not spirits that stole the tool.
Oj, chociaż tyle. No dobra, no to... O i proszę, i wszystko się już tutaj rozwiązało. To co należało wejść od początku do tej kryjówki. I to tyle. Jeszcze plecy mu zrobimy.
Dobra, i pierwsza część powinna być gdzieś tu. Tutaj mieliśmy wejście, które należało sobie odsłonić. O i proszę.
Looks like a piece of the dioptra.
Okej, jest tak, myślę, że to będzie tutaj coś jeszcze. Okazuje się, że jednak nie. No dobra, wyjdźmy więc. I tą dwójkę sobie zrobimy jeszcze. W sensie znajdziemy. Tylko właśnie, jak tam wejść? Tu mamy drabinę. A to jest chyba to kontynuacja tego samego i tu raczej nie będziemy musieli specjalnie z drogi zbaczać. Nie musimy. No i zobaczcie, wszystko dobrze wiemy. Jak iść, którędy iść. To już nie może być trudne. Dobra, ty wyłaź. Cicho. Nie drżyj tej japy. Chłopie. Bo nas jeszcze upierdzielą wszystkich. Znaczy, nie, ja bym sobie poradził, ale gorzej z nimi.
Part of the missing surveying tool.
Dobra, oni niech wyjdą. Tu coś jeszcze mamy. Jakiś list. Czegoś tak biegał. Jak poparzony. Okej, oni są uwolnieni. To jest jakiś żołnierz i proszę, jest nowy poziom. Mamy kolejny poziom już wbity. I tutaj mamy też jakąś walkę. Strażnicy chyba walczą z cywilami. No nie, pisze, że bandyci są. Dobra, nas to nie interesuje. Ach, no i musieli do nas się czepić. A, bo on ma tą dioptrę. Ci dam upokorzenie. Jak ja ci dam upokorzenie. Dobra. Uciekajmy stąd lepiej, bo tu robi się naprawdę gorąco.
Na płotka jedziemy. Też sprawdziłem sobie, o co chodzi z tym osiągnięciem przecinak. To trzeba zabić trzech NPC-ów w jednym atakiem jednocześnie.
Whoa.
Okej.
Yeah.
Mając to już zrobione i odszukaną dioptrę,
Another piece of the tomb. I should return to Vitruvius before the Romans make an example of Dedi.
no trudno się mówi, mógł nie nawalić Dedi.
Whoa.
Wybacz, Bayek, Dedi jest sam sobie winien, no tutaj postawa naszego nierozważnego przyjaciela jest no bardzo słaba, ale miejmy nadzieję, że jednak się rozejdzie po kościach.
Whoa.
Słuchaj, masz dioptrę.
But you have it? You have my dioptra?
I found it in a bandit camp above the aqueduct.
Really? Some of my workers complained of hearing whispers from there, believed it was haunted. I was sure it was just superstitious nonsense.
I dealt with it. Nothing will haunt you now, living or dead.
Excellent. And now General Agrippa has no more reason to bully my workers. He's become more ambitious since Flavius returned from Siwa, and it is not a welcome change. Thank you, Bayek. You saved our people's lives. I am in your debt.
Fortuna smile on you, Vitruvius. Your work will help a lot of people in Cyrenaica.
Dobra, chociaż to mamy już z głowy i zobaczymy sobie kolejne zadanie poboczne, jakie mamy do wykonania. To jest jakieś zadanie na rozpoznanie, ale ja tu chcę zobaczyć, co mamy właśnie najbliżej. Walka o wolność. Ja się właśnie kieruję w zadaniach dystansem od obecnego miejsca. Aha. Dobra, wszystko jasne. Jakaś szybka podróż tutaj. Ta jest najbliższa niestety. No dobra, a to było Chocobo nasze. Okej, pojedźmy. No i zobaczymy, jak zadziała nasz GPS w wielbłądzie. Nawet nie chcę myśleć, jest ten GPS ukryty, ale mam nadzieję, że dostaniemy się do miejsca przeznaczenia naprawdę szybko. Bo tutaj jednak ten kamieniołom raczej optymistycznie nie brzmi. A też może sobie przy okazji pójdziemy ponownie na słonia. Mamy poziom 43, trochę jesteśmy silniejsi niż byliśmy. Może bylibyśmy w stanie dać radę. Tutaj szczerze mówiąc za bardzo to pojęcia nie mam, ale... W sumie, co nam szkodzi?
Naprawdę, co mi szkodzi? Jedno podejście możemy mieć. Jak będzie takie no bliskie, to sobie zrobimy jeszcze jedno. Tylko że jeżeli blisko nie będzie. Tak, ale tym razem trochę zmienimy koncepcję, wyposażenie. Zawsze te strzałki na początek, a cała reszta później po prostu. Okej, to musiało trafić w salceson. Nie mogło być inaczej.
Unde venerunt? Vimus!
Okej, już wszystkie zużył Bayek z tego co widzę, czyli po prostu najwyraźniej rzuca ich kilka. Oj! Paskudnie przestrzelił.
Heus, Iuridinia!
Nie no, póki co idzie nam gorzej niż ostatnio niestety. Okej, uniknąłeś. I idzie leczenie nawet. To jest już coś. Dobra. Trochę od tego ognia obrywa. Więc nie ma już źle.
Prohibere!
Trzymajmy się na blisko,
Heus!
żeby nie mogli nas ostrzeliwywać. A tu jednak najwięcej mi nam psują te ataki strzelców, a nie zwierzę. I chyba tak ta walka musi wyglądać.
Latiri disciplina vis!
Kurczę, Bayek, biegnij. I widzicie, 3 strzały i mamy już problem. A Sudus nawet połowy punktów nie ma, tylko ma ich około 60%.
Et tu finis, bastardos!
Ci zaraz dam bastardosa. Ja ci zaraz dam. Czy będzie jakiekolwiek leczenie? Zbyt słabe, żeby jednak pokonać słonia. No cóż. Trudno się mówi, my tutaj już damy im spokój w tym odcinku.
Ale na tego słonia i tak i tak będę chciał jeszcze zapolować, zobaczyć z nim będę chciał. Bo tutaj no jednak to jest do zrobienia. Ale myślę, że z lepszym girem po prostu. O kurczę, Hapti, jak ty daleko jesteś. A w ogóle mam punktów zdolności, zobaczmy. Dopiero jeden, jak sami widzicie, to jest to naprawdę niewiele. Dodatkowy procent na obrażenia, łuki lub na gadżety. Z tym sobie jeszcze poczekamy, myślę. Posłuchajcie, ale nie chcę się z tym spieszyć. A chciałbym te punkty wydać no już tak z przekonaniem, że na pewno to bym chciał rozwijać.
I must be careful now.
Okej, tutaj może nas nie zauważą, jeśli będziemy dość cicho. Ale to my musimy plecy zrobić. Okej. I na górę. Oj, oj, oj. Ktoś sporo oberwał.
They killed them and left them here to rot.
Chyba nie żyje.
That is the
Gdzie jest tego bransoleta? On ją ma? Okej. I teraz do jego żony trzeba iść. Tak, no tak będzie najszybciej niestety. Od tego punktu.
Hapti's wife will want this as a keepsake.
Definitywnie. Dobra, pojawiam się i znikam, też szybko znikam. Złaź bajek. Dobra. I nie powinni się nas już czepiać. Nawet jeżeli będą tu się chwilę pruć, to raczej nas nie zaatakują. Więc myślę, że możemy na spokojnie sobie tędy przejść.
Et ruliendum juvenes, nolite oblivisci terebras!
Tak, chyba nawet jego dom widać. Jest oznaczony na ten żółto-czarny dom. Także no przekażę po prostu pamiątkę po mężu i... No co jeszcze nie wiem, może jakieś słowa pociechy, bo nic innego mi do głowy nie przychodzi tak właściwie.
W sumie jestem też zaskoczony, że twórcy postawili na Góry Zielone. Zobaczcie, tutaj mamy Góry Zielone jako miejsce z dużą ilością zadań. To jest nawet tylko usprawiedliwione. Tu jest takie jeszcze przetarcie przed Syreną, gdzie mam walkę z lwem przecież. Ale myślę, że to będzie o połowę mniej i że ta połowa będzie raczej w tym nomie na południe od Heraklejonu. O, witam.
Are you Hapti's beloved?
I know why you're here, Medjay. He's dead, isn't he, Hapti?
I am sorry. There was a rebellion at the quarry.
No, I don't want to know. He was always so hot-headed. How could he leave us this way?
I found his bracelet. He meant for you to have it.
What good is a bracelet? My child will grow up without a father. Thank you for telling me. You are a good man. But please, leave me alone to my grief. I'm just another woman the Romans have made a widow. This is the war no one speaks of.
No cóż, niestety, ale taka prawda, no... Dziecko będzie się chowało bez ojca i to raczej nie jest zbyt dobra informacja, żeby coś przy akwedukcie. O kurczę, przegapiłem to. A może się po jakimś czasie pojawiło. Musiałem nie spojrzeć poprawnie w książkę z zadaniami.
Whoa.
No ale okej, no... Pomożemy Witruwiuszowi. Tylko w sumie z czym mamy mu targać budulec teraz, czy co? O tutaj no...
Whoa.
Jego przyrząd mierniczy odzyskaliśmy, ale może jest coś jeszcze, czego nie zrobiliśmy, o czym była mowa w odcinkach poprzednich, po prostu zapomniałem.
Whoa.
Dobra, złaź Bayek. No ładnie pod górkę się wspinasz, jak okresowa kozica. Jeszcze chyba koziorożce mieliśmy nawet. A tymczasem Witruwiusz powinien już na nas czekać. I chyba chodzi do niego ogniowy wynalazek, który tak bardzo komplikuje wszystkim życie.
Please understand, Bayek, I was not always so focused on architectural wonders such as this aqueduct. Shall we continue, my friend?
Płotka?
Where are you going, Bayek? As a hot-headed youth, I came up with many means of death and destruction.
O, za tobą idę.
One of those was a Greek fire of sorts.
Ogień grecki, słyszałem o tym.
Shall we continue, my friend? Where are you going, Bayek?
Ja jestem za tobą. A za tobą jestem, dzbanie.
Greek fire?
A substance with such potential for unspeakable suffering, I vowed never to produce it.
Well, the general is producing it, and forcing Siwans to arm his ballista for a war against their own country.
Problem z tym greckim ogniem polega na tym, że on płonie w wodzie. Także woda go nie gasi zbyt łatwo. O, jak się go gasi, nie mam pojęcia, ale...
Curse my pride! I should have burned my notes. General Agrippa must have found them.
Then Agrippa must be stopped.
Do what your conscience dictates, Bayek. But understand, I cannot be part of a plot against a Roman general, no matter how I may feel personally. Recover the formula, and I will destroy it. I will not have the immolation of Egypt on my conscience. Jove protect you, Bayek.
Okej, w Cyrenajce. A to tutaj? Matko Boska, jak blisko. Jeszcze gotowy na szybką podróż. Ja się okazuje, że dosłownie o rzut beretem, jak mówiłem, słuchajcie, ogień grecki tutaj wytwarzany właśnie od starożytności. I właśnie dlatego, że on palił dosłownie wszystko na swojej drodze, był bardzo ryzykowny jako coś używane w dłoniach. Jasne, najprawdopodobniej byli ludzie, którzy tym ogniem rzucali i albo im się udało rzucić i nie płonęli, albo jednak im pękło naczynie z tym ogniem i płonęli, ale częściej był wykorzystywany w bitwach morskich do po prostu niszczenia łodzi przeciwników. Bayek, no wspinaj się, chłopie. Woda nie była w stanie go ugasić, więc...
Best not to draw attention here.
No powiedzmy sobie tak, jeżeli coś trafiło ogniem greckim, to paliło aż do końca. Chyba że jakimś cudem dało się ugasić, ale jak nie mam pojęcia, tej wersji nie dotarłem, jestem... O kurde.
Occupa quid sentias in corpore et illo!
Jestem więc za głupi, żeby wam tej informacji udzielić. No chodź, Agrypa.
Et quidem cum amicis? Mitta meum ad infernum!
Patrzcie, jakie ma ładne futerko. Lwie.
Dobra, wykończ go. Zobaczcie, jeszcze dycha jednak. Ciekawe, czy był w zakonie. A jeżeli był, to jak z niego wystąpił? Trzy ciosy? Ale jeszcze kazałem robić uniki. Agrypa ma nas na trzy ciosy? O, ja pierniczę. Nie no, słuchajcie, widać, że Agrypa to też raczej był
This place is heavily guarded.
z grona tych, którzy warzyw nie jedli, a zostawiali na talerzu warzywa i żywili się mięsem.
State! Conquiesco!
To miało być skrytobójstwo, Bayek. Coś to odpierniczył.
Et hic, hoc modo! Ultimum quod tentasit! Secundus, facite iudicium pueri!
Dobra, Agrypa. Tym razem tego nie robisz. Ani ty, ani twoi przydupasy.
Quid est gulam perdidit poenam? Et gladius meus tibi! Si reversus fueris!
Umówmy się, ja sobie nie będę szywać bomb ogniowych na niego.
Sic calce capitis!
Posiłki. Niech se nadciągają.
Ego ostendam tibi dolor!
Zdążymy się ulotnić.
Dorcibus mori verbis!
Dobra. Kurde.
Sic recurre ad mulierum terras!
Już go prawie dobiłem. Bayek, ruszaj się, chłopie. Ale nas wyciągnęli. Bardzo niedobrze.
Utilud occidor!
Ile ich tu jest?
Memento quod docuerimus!
Masakracja jakaś. Ale się go dobić, może teraz dasz radę.
Si reversus fueris, conemo pro amici!
No.
Incumbite!
Ej, no. Kurczę. Już czubkiem włóczni nas machnął.
Sic recurre ad mulierum terras! Stulti sanguinem damnatus, venit in! Sed sanguinum ad sepulcrum!
Dobra, to jest łucznik. Zaciekawmy się nim w tym układzie.
Non dio, pressura lamentis!
Mocno tutaj jednak biją, ale teraz należy, żeby Agrypę szybko dobić. A proszę, jeszcze 3 bomby ogniowe.
Docebo vos mori verbis!
Zasielmy je. Ach. Teraz pytanie, czy zaliczy zabójstwo Agrypy, czy nie. Przekonajmy się. Jednak nie zaliczyło. Oj, oj, oj. To musimy sporo się mieczem namachać z tego co widzę, żeby to w ogóle zrobić. Nic, ten odcinek będzie trochę dłuższy niż zamierzałem w tym układzie, ale...
Guards here are vigilant. Qui look, prohibere! Acuta qui sentiam in corpore!
Bayek, znowu skrótobójstwo spóźniłeś.
Et illos!
Jaki jest twój problem, no chłopie? Tam stoisz. Taki dumny z siebie, zadowolony, Agryppa jesteś. O, za chwilę taki zadowolony nie będziesz. Kurde, jeszcze musiał się ruszyć.
Dabis hoc! Bastardos!
Agryppa, czyli synonim szczęścia. Dobra.
Paolo diutius manere non potest!
Qui memitas stercore!
Ogniem go, ogniem.
Bastardos!
Siste! Et tu! Et non movere!
Nie dawaj mu odpocząć.
Sed sanguinum a sepulcrum!
Tylko tak trochę mało bije. Ale myślę, że to jest to podejście. Brawo, Bayek. I już dobijaj, dobijaj, dobijaj. Ślicznie.
State! Et ios illus et mortui sunt!
Udało się go zrobić. Więc spadajmy stąd. Gliniane wasy jeszcze trzeba niszczyć? Nie ma problemu.
Si reversus fueri, condemo pro amici!
Zaskakuj, Bayek. I to jest wszystko tutaj. To starczy z łuku strzelić.
Dobra, najważniejsze, że Agrypa padł, czyli najgorsze za nami. Ale też musimy zająć się tymi wazami. I tutaj zobaczmy, czy to wszystko jest w środku.
All who ally with monsters and demons will die, General.
Tak, wszystko jest w środku. Moi drodzy, tym się zajmiemy w odcinku kolejnym w tym układzie. Grał dla was, zatrzymajcie się, pa pa.